Projektor Asus P2B. W pudełku znajdziemy kartę gwarancyjną, instrukcję, etui, projektor, a na dolnym pokładzie pilota, przewód zasilający, kabel mini VGA oraz zasilacz. Projektor wyświetla obraz w rozdzielczości WXGA, posiada m.in. złącze HDMI, USB i slot kart pamięci. Jasność wiązki światła wynosi 350 lumenów, maksymalna przekątna obrazu według producenta wynosi 120 cali. Ciekawym rozwiązaniem jest funkcja korekcji obrazu tak, aby zniwelować efekt powstawania trapezu, gdy obraz nie jest wyświetlany na wprost projektora. Żywotność lampy oszacowano na 30 tysięcy godzin, czyli licząc nieprzerwanie prawie 3,5 roku pracy. Miniaturowy projektor sprawdzi się świetnie zarówno w pracy, jak i w domu oraz na wakacjach, jako przenośne kino.